Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Anna Mazurczyk, jestem dietetykiem klinicznym i zaprosiłam dzisiaj tutaj do mojego domowego studia gościa specjalnego. Jest to pani Danuta Dąbek. Pani Danusia bardzo mocno zachwycona jest naszą żywą, zieloną, funkcjonalną żywnością. Przeżyła ona kilka drastycznych chwil w swoim życiu, ale chciałabym, żeby Danusia sama opowiedziała nam, jak to wszystko wyglądało, jak poznała zieloną żywność i żeby opowiedziała kilka słów o sobie i o swojej chorobie, z której wyszła. Może raczej bardziej o zdrowiu i o wyzdrowieniu niż o chorobie. Zapraszam, Danusiu.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Danuta Dąbek, mieszkam w Gdańsku. Jestem osobą, która dzięki swojej chorobie, w zasadzie przez chorobę znalazła styczność z zieloną żywnością. Opowiem, opowiem o tym, jak to się wydarzyło. Zachorowałam jakiś czas temu na nowotwór żołądka, gdzie od diagnozy w ciągu dwóch tygodni lekarz stwierdził, że muszę poddać się operacji. Wycięto mi część mojego narządu, po którym niestety byłam zdana na chemię i radioterapię. W międzyczasie zaczęłam szukać jakiegoś ratunku dla siebie, pomocy, ponieważ wiedziałam, że no, ten, ta diagnoza to jest coś w rodzaju takiego wyroku. Przestraszyłam się, no, jak każdy człowiek, tak? Więc zaczęłam szukać i znalazłam, natknęłam się w sieci na filmik Ani, twój kochana, w którym to opowiadałaś o zielonej żywności, gdzie mnie to bardzo zachwyciło, bardzo chciałam to koniecznie już mieć u siebie i zacząć się tym odżywiać. Także zadzwoniłam do ciebie i zapytałam, jak to, jak to może trafić do mnie. Kiedy to już zostało mi przysłane, zaczęłam się tym odżywiać. Minęło już ponad dwa lata, do dzisiaj się tym odżywiam. Jestem zachwycona tym rzeczywiście, ponieważ każdego dnia rozpoczynam swój dzień od właśnie zielonego koktajlu. Mam go tutaj ze sobą. Codziennie to wypijam rano, codziennie wypijam po południu i codziennie wypijam wieczorem. Ta zielona żywność daje mi bardzo dużo energii, daje mi bardzo dużo radości. Czuję się po niej fantastycznie. Także uważam, że znalazłam antidotum na swoją chorobę, dzięki której rozpoznałam to, że jest ta zielona żywność.
Jasne, dziękuję, Danusiu. A powiedz mi jeszcze jedno, bo trafiłaś dwa lata temu na żywą, zieloną żywność, tą funkcjonalne jedzenie. Ale powiedz mi jeszcze, dlaczego zdecydowałaś się w ogóle, żeby ją jeść?
Dlatego się zdecydowałam spożywać tą zieloną żywność, ponieważ na początku wydawało mi się to takie dziwne, no jak żywność może mi pomóc. Miałam po prostu za mało wiedzy na ten temat. Nie byłam przygotowana od strony takiej psychicznej na to, że, że żywność może mnie wyleczyć. Mówię, nie miałam na ten temat zbyt dużo wiedzy. Przekonało mnie to, że słyszałam, widziałam i filmy, i opinie innych osób, które się już tym odżywiały, że pomogło im w wyleczeniu z wielu innych chorób, nie tylko z nowotworów, ale i z cukrzycy, z łuszczycy, no, z wielu chorób, które można byłoby tutaj wymieniać przez godzinę albo i dwie. I to mnie przekonało, że dlaczego mam tego nie spróbować, co mam do stracenia, mogę zyskać, zyskać tylko zdrowie, więc postanowiłam dlatego spróbować i nie żałuję swojej decyzji. I każda osoba, która czy jest chora, czy jest zdrowa, naprawdę, jeżeli zacznie się tym odżywiać, gwarantuję, że będzie szczęśliwa, będzie miała tyle endorfin, tyle szczęścia, tyle miłości, tyle światła, co ja i co inne osoby, które się tym odżywiają.
Danusia, powiedz mi jeszcze, jak wygląda Twój dzisiejszy jadłospis? Czy Ty jesz tylko zielonki, czy coś jeszcze innego? Jak to, czy ta zielona żywność jest na stałe u Ciebie w domu, czy tylko od czasu do czasu? Bo czasami zdarzamy się, nie, zdarza mnie się z, z moimi klientami, że oni dzwonią do mnie i mówią, ale zielona żywność nie działa. No więc ja się ich pytam, no dobrze, a proszę mi powiedzieć, jak często je Pani czy Pan, czy pije jęczmień, czy je chlorelę? No i odpowiedzi czasami są takie, no raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, a zapomniałam i nie jadłam przez miesiąc. Czyli zielona żywność nie działa, jak stoi na półce, schowana w pudełku, to ona w ogóle nie działa. I powiedz mi, czy ty, jak wygląda twój jadłospis? Czy ty jesz coś jeszcze innego, czy tylko zieloną żywność, czy zieloną żywność od czasu do czasu? Jak to u ciebie wygląda z tym, z tym, z tą częstotliwością, z, z tą żywnością funkcjonalną?
Zielona żywność zagościła w moim domu, tak jak mówiłam, dwa lata temu i od tamtego momentu jest spożywana przeze mnie codziennie, trzy cztery razy dziennie. Także wypijam cztery szklanki takie soku każdego dnia, rano, na czczo, na drugie śniadanie, na, przed obiadem i zamiast kolacji. Oprócz tego nie spożywam mięsa, oprócz tego nie spożywam pieczywa. W zasadzie mączne rzeczy odstawiłam już dawno temu, mięso tak samo, słodycze w ogóle zapomniałam, jak smakują, chociaż czasami mnie strasznie świerzbi, żeby ugryźć kawałek jakiegoś ciasta albo cukierka, ale się powstrzymuję, chociaż nie potrzebuję tego. Mój organizm w ogóle odrzucił to sam. Ja kiedyś bardzo lubiłam mięso, bardzo lubiłam słodycze. Odkąd piję zieloną żywność, absolutnie tego nie potrzebuję. Nie, nie nastąpiło to od razu, To się pojawiło dopiero, kiedy mój organizm się nasycił tą zieloną żywnością. Wtedy, mówię, przestałam, przestałam się tym odżywiać, także zielona żywność każdego dnia jest w moim menu, nie tylko w moim menu, ale w menu mojej córki, mojego męża, moich domowników tu i poza domem. Także rozsiałam informacje na ten temat wśród swojej rodziny, która z wielką przyjemnością się tym odżywia. Także jest ze mną i będzie na pewno do końca życia.
No to super. Czasami lekarze mówią, żeby brać jakieś lekarstwa do końca życia. No a tutaj tak naprawdę żywa żywność, ta zielona żywność nie jest, nie jest lekarstwem, tylko ona jest po prostu żywnością, więc jest naszym codziennym, ale czystym pożywieniem. A powiedz mi teraz, jak wygląda to twój stan zdrowia teraz, po tych dwóch latach jedzenia tej funkcjonalnej żywności?
No i tutaj muszę powiedzieć, że mój stan zdrowia jest wyśmienity. Zresztą chyba widać.
Hmm?
Po, po, na samym początku po operacji, po chemioterapii miałam bardzo duże problemy ze zdrowiem, miałam neutropenię, gdzie system odpornościowy został całkowicie zniszczony przez właśnie chemioterapię i radioterapię. Ciężko mi było ją odbudować. Gdyby nie zielona żywność, zdrowa żywność, myślę, że do dzisiaj miałabym z tym problemy. Chciałam powiedzieć i zaświadczyć tutaj uroczyście, z ręką na sercu, że zielona żywność naprawdę postawiła mnie na nogi. Dzięki niej jestem, czuję się zdrowa. Zresztą mówię, widać to po mnie, widać po moich wynikach badań, gdzie byłam w zeszłym tygodniu na tomografii komputerowej, która nie wykazała kompletnie żadnych zmian, jest wszystko w porządku. Badania krwi są perfekcyjne. Także lekarze są zachwyceni moimi wynikami badań. Także ja wiem, ponieważ niczego innego nie przyjmowałam, niczego innego nie brałam, zaczęłam, zmieniłam na pewno swoją dietę i zaczęłam się odżywiać zdrową, zieloną żywnością, którą będę się odżywiała do końca życia. I to na pewno jest to. Jestem pewna.
Ale kochana, ty w ogóle bardzo pięknie wyglądasz, naprawdę. Powiedz mi, jak to było, jak to było podczas tej, tej twojej choroby, jak co, czy coś się zmieniło, czy po prostu, czy schudłaś, czy przybrałaś na wadze, czy dzięki zielonej żywności wróciłaś do swojej poprzedniej wagi, bo naprawdę dzisiaj wyglądasz przepięknie.
Dziękuję bardzo. Tak, bardzo mocno schudłam. Po operacji wyglądałam jak śmierć na urlopie. Ważyłam pięćdziesiąt cztery kilo, gdzie dzisiaj jestem bliska siedemdziesiątki, <laughs> sześćdziesiąt osiem, wstyd się przyznać, ale tak, tyle ważę i uwierzcie mi, że nie podjadam, naprawdę nie podjadam niczego, co mogłoby spowodować przybieranie takiej wagi. Uważam, że mój organizm po prostu tak wygląda, zresztą moja mama też tak wyglądała, moje córki pewnie też będą wyglądały podobnie, czyli ani grubo, ani chudo. W tej chwili nabrałam tego ciała, wróciło po prostu wszystko do normy. Odżywiam się dużo lepiej, dużo zdrowiej niż poprzednio, natomiast nie objadam się, mój brzuch nie jest wypchany, w nim są tylko i wyłącznie praktycznie zielonki. Nie mówię, że w ogóle nie jadam niczego dodatkowo, od czasu do czasu mam ochotę coś sobie zjeść, to oczywiście jem to, czy obiad, czy jakąś kolację, czy idę w gości, ale nie jem tego, czego mój organizm nie potrzebuje, czyli wybieram sobie sałatki, wybieram sobie owoce, wybieram sobie soki. To jest moje, moje codzienne pożywienie i podjadam, niestety podjadam, bo kocham owoce, kocham warzywa, więc jak siedzę, oglądam telewizor, to zamiast chipsów czy popcornu biorę sobie marchewkę albo seler naciowy i tym się objadam i chyba od tego tyję, nie wiem. <laughs>
Fajnie, a to właśnie bardzo dobrze, dlatego że nie można być za chudym, nie można być za grubym, bo nasz organizm zawsze doprowadza nas do harmonii, czyli do momentu, w którym on powinien tak naprawdę dobrze się z tym czuje, tak? Czyli, czyli jest to dla niego harmonijne, taka waga do takiego wzrostu i tak dalej, żebyśmy się dobrze czuli. Danusiu, pewnie wiesz od strony bardziej takiej medycznej, jak to wyglądało, bo ty brałaś chemię, tak, na to, to swoje schorzenie. Możesz jeszcze troszkę o tym powiedzieć, natomiast ja bym chciała Państwu, nam wszystkim pokazać, gdzie znaleźć badania na temat działania soku z trawy jęczmiennej, czyli młodego jęczmienia, soku z młodego jęczmienia i w, w, w okolicy, jakby w, może nie w okolicy, tylko w tych naszych trudnych momentach, mam nadzieję, że nikt z nas ich nie będzie miał, ale kiedy dopadają nas różnego rodzaju choroby, kiedy dopada nas właśnie na przykład, na przykład nowotwór. Ja postaram się szerować ekran i pokazać Państwu, jak to, jak to wygląda w badaniach i gdzie znaleźć takie badania. Um, ale nie wiem, czy mi się to uda. Dobrze, spróbujmy. Proszę Państwa, <laughs> pojawi się tutaj u mnie mój Facebook, ale ja już Państwu pokażę. Bardzo ważna informacja dla Państwa. Wszystkie badania na jakikolwiek temat chcecie znaleźć, można szukać w portalu PubMed. I ja Państwu pokażę, jak się to robi. PubMed.
I jest to portal medyczny, w którym zawarte jest tysiące badań, tysiące. I mają oni tutaj taką wyszukiwarkę. Ta wyszukiwarka pokaże nam nasze zagadnienie, którego poszukujemy. Ten portal medyczny jest w języku angielskim, ale możemy wpisać również w języku polskim, jeżeli mamy w Chromie tłumaczenie jęczmień a rak. Spróbujmy sobie z nowotworem, wyszukujemy i zaraz zobaczymy, jakie nam wyjdą badania. No i musimy to zrobić w języku angielskim, proszę Państwa, ale to też jest proste, dlatego że translator każdy z Państwa ma w komputerze, więc wpiszemy barley, czyli jęczmień, i cancer, czyli rak. I zobaczymy, jakie nam badania wyjdą w tym temacie. Moja wyszukiwarka od razu, jak Państwo zobaczycie właśnie teraz, tłumaczy na język polski. I mamy badania, znaleźliśmy badania na temat tego, jak młody jęczmień, sok z młodego jęczmienia wpływa na nasze zdrowie i co o tym mówią badania. A więc pierwsze z tych badań pokazało nam się, do, to jest badanie, wykonywanie badań przesiewowych w kierunku raka szyjki macicy i piersi wśród kobiet z poważnymi chorobami psychicznymi, funkcja odżywcza beta-glukanów, związki fenolowe zbóż, czyli już o tutaj o jęczmieniu, I, i na przykład wzmocnienie właściwości chemoprewencyjnych ekstraktów młodego zielonego jęczmienia i chlorelli stosowanych razem przeciwko komórkom raka okrężnicy. To są, proszę Państwa, takie najnowsze badania z dwa tysiące dwudziestego roku, jak widzicie, z listopada. Profesor Rzeski i doktor Lemieszek zrobili te badania. Oni zrobili badania na chloreli i jęczmieniu firmy Greenways. W związku z tym te badania są bardzo świeże, te badania są już udostępnione dla ogólnej publiczne, publiczności, tak, dla nas. I można wejść w to badanie i zobaczymy, co nam tutaj pokaże. Jest ono w języku angielskim, ale akurat tu w Chromie u mnie przerzuca na język polski, można to ustawić u siebie w komputerze. I proszę Państwa, opis cały tego, tego ich badania na temat nowotworów i działania soku z młodego jęczmienia i chloreli, ale firmy, firmy Greenways. Zaznaczę jeszcze, że myśmy o tym nic nie wiedzieli w firmie, że tutaj były robione badania na naszych produktach, dopiero widzieliśmy wyniki tych badań i to było niewyobrażalne, więc proszę Państwa, najważniejsza jest jakość produktu, jakość. Jeżeli jęczmień, chlorella są czyste, jeżeli one nie mają w sobie żadnych toksyn, metali ciężkich i tak dalej, to one będą oczyszczać również nas. Także gdybyście Państwo chcieli poszukać takich badań, to jak najbardziej zapraszamy do skorzystania właśnie z tej wyszukiwarki. Ja jeszcze, Danusiu, wrócimy teraz do Danusi. Chciałabym Cię, kochana, zapytać, dlaczego Ty, bo Ty dzielisz się z innymi ludźmi tą swoją, tą, tymi swoimi przeżyciami, tymi swoimi doświadczeniami, dzielisz się w ogóle też zieloną żywnością. Powiedz mi, po co to robisz? Dlaczego to robisz?
Już Ci odpowiadam. Robię to tylko i wyłącznie dlatego z potrzeby serca. Robię to nie z chęci zysku, tylko z potrzeby serca, ponieważ tak jak ja byłam chora, znam mnóstwo ludzi, którzy są chorzy, którzy nie wiedzą, jak się odnaleźć w tej chorobie. Potrzebują pomocy, potrzebują jakiejś takiego, takiej wskazówki na to, żeby zmienić coś w swoim życiu. Więc dzielę się nie tylko z osobami chorymi, dzielę się również z osobami starszymi, z dziećmi, sportowcami, bo to ta zielona żywność jest przeznaczona również i dla tych osób. Nie tylko dla osób chorych, ale również dla osób zdrowych, które jeszcze nie zachorowały, bo w dzisiejszych czasach każdy kiedyś może zachorować, czego nikomu nie życzę. Więc osoby starsze, osoby, kobiety w ciąży, dzieci, sportowcy, każda osoba może spożywać zieloną żywność i dlatego właśnie chcę się dzielić z tymi osobami, bo jest to zdrowe, jest to dobre, jest to coś, co mnie postawiło na nogi, jest to coś, co mnie ożywiło, co mi dało mnóstwo energii, chęci do życia. Mogłabym o tym opowiadać całymi dniami, naprawdę. Jestem jak nakręcona katarynka, ale to tylko dlatego, że właśnie ta zielona żywność na mnie tak działa. Ja bym mogła wybiec na ulicę i biegać przez cały dzień od świtu do nocy, tylko dlatego, że ta, ta zielona żywność na mnie tak działa. Po prostu mi się chce, ja mam mnóstwo siły, energii. W, tych, w tej zielonej żywności jest coś, czego nie potrafię opisać, a to są chyba witaminy, to są chyba te antyoksydanty, które tak na nas działają.
No tutaj masz rację, <laughs> właśnie chciałam się Ciebie zapytać, komu byś poleciła tą zieloną żywność, ale już o tym powiedziałaś, więc tak naprawdę ta funkcjonalna, funkcjonalna żywność, czyli sok z trawy jęczmiennej i chlorella pyrenoidosa, one są tak naprawdę dla wszystkich, dla wszystkich bez wyjątku, bo już mogą zielonki, mogą już pić małe dzieci. Sok z trawy jęczmiennej, już takie dzieci, które zaczynają jeść warzywka, czyli one mają pół roku, rok i one już mogą tą zieloną żywność spożywać. Chlorella jest polecana dla dzieciaków od trzeciego roku życia, ale wiem, bo znajomych dzieci już jedzą, jak mają półtora roku, wcinają chlorellę. Tylko trzeba oczywiście wiedzieć dokładnie, jakie ilości mają jeść tej chlorelli. O ile jęczmień, tego się nie da przedawkować, więc można pić, ja piję czasem półtora litra jęczmienia, czasem dwa litry jęczmienia dziennie, nie da się tego przedawkować.
Mhm.
O tyle chlorelę trzeba już ustawiać odpowiednio też do lekarstw, jakie bierzemy i do tego, jakie mamy choroby towarzyszące nam w życiu. Mam nadzieję, że niewiele. No ale przede wszystkim właśnie tak jak powiedziałaś, zielonki są dla osób zdrowych, żeby nigdy nie zachorowały. I jakby to jest też moją maksymą i chodźmy z tym po prostu do osób zdrowych, żeby one zawsze były zdrowe, żeby po prostu nie było pacjentów, żeby ci pacjenci byli w jak najmniejszej ilości u lekarzy.
Danusiu kochana, no chciałaś jeszcze coś dodać?
Tak, tak. Chciałam powiedzieć, przypomniało mi się takie powiedzenie Sokratesa, niech pożywienie będzie lekiem, a lek będzie pożywieniem. To jest trafne po prostu, mimo że tyle lat temu było to powiedziane, uważam, że, że, że jest to właśnie skierowane do zielonej żywności. Chciałabym jeszcze tylko wspomnieć o tym, że jeżeli słuchają nas osoby, które byłyby zainteresowane rozpowszechnianiem pracy, zdrowej żywności pośród swoich znajomych, to naprawdę bardzo serdecznie do tego zachęcam i zapraszam. Kontakt i do Ani, i do mnie znajdziecie Państwo na pewno pod filmikiem. Naprawdę stokrotnie polecam zieloną żywność.
Super, bardzo Ci dziękuję, kochana. Ja Państwu również dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mnie się, my się jeszcze z Danusią spotkamy i będziemy jeszcze mówić o tych chemoprewencyjnych dział- właściwości działania jęczmienia i chlorelli. Będziemy mówić też w innych tematach. Ja bardzo Ci serdecznie, Danusiu, dziękuję za dzisiejszą wizytę. Dziękuję również Państwu za uwagę i za czas i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję Ci serdecznie i dziękuję Państwu. Miłego dnia.